Jak rozglądasz się, masz wszystkie animacje, ale jak idziesz i się zatrzymujesz, to i pozujesz.
A.
No, i to śmiesznie.
Czyli, czyli musisz być cały czas w ruchu.
Coś, to, to śmiesznie wygląda strasznie, powiem ci szczerze.
Hmm. No to łapy mi będą wyskakiwać.
Ciekawe, czy ciężko byłoby samemu zrobić mapę do Garry's Moda.
E, oj, Hammer jest, Hammer jest przegięty, nie?
Trochę zabawy jest.
Nie można po prostu, nie wiem, wstawić modeli.
Zhakować.
<laughs>
Pauzuję, jak chodzę?
<laughs> Tak, teraz tak. O, Rocky śmie... Znaczy Admiros śmierdzi, Rocky uciekaj!
Ja śmierdzę?
Eee!
<laughs> Tak, śmierdzisz.
Tak, śmierdzisz.
Śmierdzisz mi tu traitorem.
Śmierdzisz.
A, sorry.
W ogóle Admirosowi się co chwilę koszulka fajnie zmienia. On, on co rundę ma inną, nie?
A tobie
Bez jaj.
Really?
fajnie, tobie fajnie brudka tutaj lata, ej, wow.
A, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.
Cześć, Max.
Sam dokleiłem, patrz na, <laughs> patrz na Rockiego.
<laughs>
Ja bym, powie, ja bym powiedział, że ten ej pauzujący ten... Yy, Mikołaj.
A ja bym... Po... No to ja bym powiedział, że listopad, bo w listopadzie nie ma świąt.
November, kuźwa.
Je, jak to? Przecież, ale przecież jest zima, morde, mordeczko.
November.
Jaka zima ka kalendarzowa.
November? Co mam ci pokazać? Dłonie, które posiadam w ręce? Admiros, żyjesz?
Tak, a co?
Czemu się nie ruszasz? A!
A, bo mam zminimalizowane.
Kurde!
<laughs> Mówiłem, że on jest kuźwa ten!
<laughs> Ale spartoliłem.
Mam cię, kuźwa.
Merry Cringe Mass.
O, cringe mas, okej.
Merry Christmas, dokładnie.
<laughs>
Okej. W ogóle zauważyłem, Admiros, że co rundę ci się zmienia w ogóle ten, koszulka, którą ubierasz.
Dobra.
Teraz masz niebieską.
Tak? No bo ja się, ja zachowuję najwyższą higienę w czasie
Kurtka, a nie koszulka.
Ta.
świąt i się myję.
Ej, panowie, panowie, odno, odnośnie, odnośnie trendów.
<laughs> Ej, się myjesz. Nie wygląda trochę.
A!
O ja, to Chica!
O, właśnie, chcie, chcieliście, chcieliście FNAFa?
To Chica! Ej, Chica!
Macie FNAFa.
Chica!
Jak się
Zostaw, oddaj ją!
Moja!
Oddaj Chikę!
zadowolili, Jezu, ja, ja od nich idę.
To rzucam na dach!
O, dzień
Oddaj Chikę!
O!
Nie!
dobry.
Ej! On rzucił Chikę na dach!
Usi usiądę sobie, wezmę...
Nie można tak!
Chcesz
Ciasteczka.
Zamordowałem Chikę.
ciastko?
Nie wszy-, ale nie bierz wszystkich, ej, co to ma być?
A, no nie da się wziąć jednego, biorę cały talerz.
Dobra.
Dobra, to wezmę mleko.
Dobra. Tu prezent dla ciebie, proszę bardzo.
Jaki... O, ładnie,
Au!
Tu, pre-, tu, tu
ładnie, dziękuję,
Ła!
prezent dla ciebie, proszę
dziękuję.
Ła!
bardzo. A gdzie jest Rocky?
Tu...
Rocky?
Rocky zniknął.
Zniknął.
Gdzie jest Rocky? On na pewno coś planuje.
Zniknął.
Rocky, mam prezent dla ciebie, chodź.
Oj, nie ma go.
Gdzie on jest?
Rocky!
Rocky?
Rocky, jesteś?
Rocky!
O.
Rocky, mam prezent dla ciebie, chodź.
Nie chcę, zajęty jestem.
<laughs> Co ty robisz?
Co on robi?
W kiblu, w kiblu, w kiblu, w kiblu jest. Na sto procent jest w kiblu.
W kiblu siedzisz?
Na stówę.
Niemożliwe.
Zajęty jestem.
Nie ma go na górze, sprawdzałem.
U, ale ładny komputer.
Na stówę jest gdzieś...
Ej, tu są więcej jest animatroników tutaj.
O, ktoś, ktoś chce Apple'a?
No nie przeszkadzasz mi!
O, cześć.
Ja oglądam
O!
O, mówię!
Admirosa.
Gdzie?
Mówię, że jest tam.
Gdzie?
Ogląda...
Co? Co?
Oglądałem sobie Admirosa na Smart T V.
Co? O! Admiros! Admiros!
Co Admiros?
Dobra.
Ale o co chodzi?
Okej. Okej, rozumiem. Oj, zabił kogoś! Oj, nara. Dobra, elo.
No chopie, no!
Ja widzę errora tak w ogóle, ale okej.
Tak szkieleta bić!
Admiros, wyjdź z tego domu.
Nie.
To ja mam psuć święta, nie ty. Ja jestem Grinchem.
Jesteś cringe'em.
Taka podpowiedź, w tym domu są okna.
O! O!
No przecież trafiłem go! No ale bzdura!
Puściłem nóż, wypadł mi nóż. Chciałem podnieść Chuckena.
<laughs> O, o, coś słabo ci
Wypada! Zamykają drzwi, niesprawiedliwość w tym świecie.
Brawo.
Damn.
szło ukrywanie się, mordeczko.
Brawo, Kilo.
A masz. Yeah.
Brawo, Kilo. Wygrałeś.
To ja jestem od, od psucia świąt, tak?
You are a bystander.
Ale ja, ja idę znowu po prezenty do
Don't get killed.
Uwaga na loga!
Mikołaja. Gdzie, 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 chować?
Przeleciał tam za, za ten, za
Co jest?
<laughs> Czemu on tak lata?
domek.
Chłopaki, jako
Ja idę
Nie wiem.
że są święta,
tutaj do
O!
chodźmy się poślizgać na ślizgawce świątecznej.
Widzę, widzę, że teraz Admiros ma różową tą koszulkę. Śmiesznie.
No mówiłem, że się myję codziennie od dzisiaj.
Jak różową?
No zobacz, wyjdź przed dom.
Ej, są tu animatrony.
Ech, mama, mogę na święta dostać hagi-wagi?
Max, co tam tak stoisz samotnie, halo?
Jeże! <laughs>
Tak, tam spędzam te święta.
Jak to
Okej.
Co jest?
wygląda? Ej! Oddaj rowerek.
Dobra, ja dołączę do ciebie, oni się bawią rowerkiem.
Nie ma, zabieram rowerek.
Ja ci dałem
<laughs>
Nie
lizawka!
Szkielet, szkielet do ciebie, Max,
dołączaj do mnie!
Masz.
dołączy.
Nie dołączaj do mnie.
O, dziękuję.
O!
Max ma broń! Oj, Max, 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 Max.
Kuźwa!
Zniszczyć święta?
Dostałem
Nieładnie.
Tak!
jumpscare'a!
<laughs> Rocky się bawi rowerek.
Spadaj, ja jeżdżę na rowerku. Dostałem od Admirosa. Nie, od Chuckena. Chcesz?
A ja ci chciałem zabrać.
Ej, chciałem uderzyć rowerek, ale bzdura.
<laughs> Jaki gnój.
Jaki ty gruby jest.
You are a bystander.
Przeczytaj bystander od tyłu.
Rednatsyb.
Okej.
No to brzmi jak murder.
Właśnie, dokładnie.
Murderer, rer.
Ej, co się stało? Czemu tak poleciałem?
Oh!
O, jestem ja, ja mam po prostu siłę i dlatego tym tak rzucam.
Jaki lot.
Oh shit! Chodźcie tutaj.
Jej, jestem na dachu! Siema.
Ej, chodźcie, chodźcie.
Co tam, co tam, Admiros?
Chodźcie, chodźcie, pokażę
Gdzie,
Siema, chilluję sobie
wam coś.
gdzie?
na dachu.
Chodźcie, pokażę wam coś. Chodźcie szybko. Patrz, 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 patrz.
Co to jest?
Stań, stańcie tutaj.
Tu? Wow.
A, wybuchowa, okej.
Mm, wybuchowe beczki. <laughs> Chucken, jesteś tak zwinięty w taki ten...
Gdzie ten Freddy?
Okay. Wiesz, poskładałem się, jest mi tak wygodnie, nie?
Dobra, Rocky, czas się skończył, nie ma Frediego już.
Fre- Freddy jest na górze, na górze jest Freddy. Na górze.
You sure?
Tak.
Co ty tu robisz? Wynocha mi stąd!
<laughs>
Wynocha mi stąd, Mikołaju, kurde, śmierdzielu.
Kurde, miała być zasadzka.
No.
Ty wiedziałeś, że ja tam jestem.
O, gdzie ten Freddy? Na górze, tak.
Po, po śladach
Słyszą mnie.
Kurde, ledy mi się psują, czekajcie, what the hell?
Ślady się nie psują.
No, ale mi się wyłączyły.
Cześć, ja przyszedłem tylko tutaj na urodziny, bo
Nie.
Na urodziny.
właśnie jest ten... Yy, fnafowe urodziny, no
Gdzie, gdzie oni
Cześć, Chucken, to dla ciebie.
siedzę.
są?
Żyrafa, ja.
Nie wiem, nie obchodzi mnie to, to dla ciebie.
O, <laughs> dzięki,
Ja go
No, zjedz to.
doceniam, masz mojego brata. Rocky poszedł na górę z kurczakiem.
Chłopaki, chłopaki, z okazji Świąt Bożego Narodzenia mam dla was
Co masz, co? O!
O!
prezent! Up, proszę.
Ale fajnie.
Tyle!
Fuck!
Tyle sądzę.
Jezus, spokojnie.
Co jest?
Tyle sądzę o twoim prezencie.
To nie jest bomba, spokojnie.
Co jest?
A!
<laughs>
Aha, nie mogę się ruszyć.
Wiedziałem!
No i co? No,
Wiedziałem!
Cześć.
no i co powiesz, Admirosie, teraz, nie?
Cześć, nic nie powiem.
Nie, nie masz, nie, jeżeli podniesiesz tą broń...
Wiedziałem! Dawaj, dawaj, dawaj! Zabij go! Zabij go! Szybko!
No,
Nie!
Nie, mówiłem, jeżeli podniesiesz tą broń, to świadczy o twoim zgonie.
jakim prawem?
Czy ty, Rocky,
Um.
Sadgę dla mnie.
utknąłeś?
Um. <laughs> Tak.
Czy Rocky utknął?
Czy ty, grubasie, czy ty, grubasie, utknąłeś?
Rocky.
Tak!
Czekaj, czekajcie, ja, ja tam zaraz
Naprawdę.
Utknąłem!
do niego podejdę. Gdzie ty, czy ty wlazłeś na górę?
Mam dla ciebie coś. Może.
Dobra, gdzie on jest?
Chcesz proszek do prania? Wybielić cię?
Chłop, chłopca w drzwiach
Masz.
No za gruby, kuźwa.
Chciałem przez komin.
Czy to wybielacz?
Mówiłem, żebyś nie jadł dodatkowego tego hamburgera.
Dobra, zamknij, zamknij. To jest twój prezent.
Dzięki za prezent.
Roki, mówiliśmy ci, żebyś nie jadł tabletek do pralki.
Pomóc, pomóc ci, po, po, pomóc ci kolego.
Za dużo granulatu.
Czekaj, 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 może te drzwi rozwalę. Poczekaj, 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 może ci pomogę jakoś.
Tak, i, i całkowicie przypadkiem mnie trafisz, tak?
Ups.
Oczywiście.
Gdzie można wejść? Ej, mo.
Proszę, Roki, to ryba dla ciebie z okazji Świąt Bożego Mikołaja.
O, to rybę, rybę biorę.
Proszę. Bierz rybę i zjedz ją sobie
Rybę biorę.
No,
smacznie,
No kurde.
nie wziął ryby, to ja ją wezmę.
Mikołaju.
Ja chcę ryby.
Nie.
Oddaj rybę, ty.
Spadaj, moja ryba.
Dla Rokiego ryba, a dla Chuckena... Chucken, stój, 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 stój.
Dla Chuckena jest Chucken.
Dla Chuckena jest rózga.
Nie, dla, nie, dla, dla Chuckena jest, dla, dla Chuckena jest to.
O, proszę. Byłeś niegrzeczny.
Halo, zostaw tą rybę, kuźwa. Ona powinna wrócić do jeziora.
<laughs> No, kanibalizm.
Nie!
Zostaw ją.
Ale kanibal.
Zostaw.
Spierdzielaj!
Zostaw ją. Dobra, ryba, ryba musi wrócić do jeziora.
Indyk tak.
O.
Rzucam zaklęcie Security Breach.
Weź to. O.
<laughs> Security breach.
Pyk.
Dzięki.
Tak, dla ciebie, proszę bardzo.
Chucken, zjedz to. To jest twój brat.
Podziękuję.
No, masz to zjeść.
Nie będę tego jadł.
Zjedz.
Do jeziora.
Zjedz to.
Nie
No, zjedz to.
Nie będę tego jadł.
będę, nie będę tego zjadł.
Zrób to dla kontentu.
Nie będę tego zjadł.
Nie będę tego zjadł.
Proszę bardzo, moja,
Flamable.
O, flamable.
moja, moja, moja self-defense.
To jest bardzo niebezpieczne. Co? O! Co się...
Co to było?
Ktoś strzelił w to.
Wybuchło, wybuchło. Gdzie jest, gdzie jest Rocky?
Prezenty!
O, Rocky wraca.
Max, kajzerkę chcę ci dać.
Prezenty!
<laughs> Tam z tą
Otwieraj. Dobra,
Otwórzcie te drzwi, otwórz te
bułką.
zostawię mu pod wycieraczką,
drzwi. <laughs>
Czekaj, czekaj, czekaj.
mimo że nie ma wycieraczki.
No, z... nie. Co? Otwórz. Ha!
No!
<laughs>
To dla ciebie! Merry Christmas!
No! Merry Christmas!
Merry Christmas!
No!
A, Ad Admiros, Admiros!
Co jest? To ja uciekam.
Co, Admiros?
Ja se idę.
Jak śmiałeś!
Nie mogę przez szybę, shit!
Merry Christmas! Co ty się spodziewałeś, że co przez szybę będziesz mógł?
No.
No, że przez szybę będę mógł. Myślałem, że ta gra jest aż tak zaawansowana, nie?
Dawaj, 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 dawaj. Mołotowem go.
<laughs> Butelkę mi
No.
Kurde!
wrzucił, nie!
Kurna, nie chcę, bo on na
Siema,
Strzelaj!
mnie, bo on na mnie wyleci.
siema. Ła!
No to, no ale to, no, szcze, no strzelaj!
No trochę się cykam.
Jest jakieś inne wyjście
O ja
No co strzeliłem?
ewakuacyjne?
pierdziu!
Ale była krew, co?
Beczkę, beczkę mu rzuć, rzuć mu tam beczkę.
Ale beczka nic nie robi.
Nie! Ej, może się dogadajmy, może się dogadajmy.
Otwieraj te drzwi. Otwieraj.
Z czym?
Dam wam zniżkę na security breach. Dam wam zniżkę na
Yy, a, Rocky, Rocky,
Kurde, ciast
security breach.
Rocky, We, weź, weź tą beczkę, wrzucisz mu to tam, do
ciasteczkami go próbuję.
Tak,
O, dobra.
środka.
Ja jestem seryjnym samobójcą.
dokładnie, tak, tak, tak.
Dawaj.
Dawaj, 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 dawaj. Aaaa!
<laughs>
Kurde!
Aj, kurde!
O, nie!
Mąkę, mąkę.
Dobij go!
Monkę?
Ej, dedłem.
Monkę?
Dobij go!
O,
Mam cię,
Yeah!
brawo!
kuźwa! Mimo iż jestem, kuźwa, chudy jak szkapa, to przynajmniej mam cela.
No, szkoda.
You are a bystander.
Też.
You're a bystander.
You're bystander.
Aaa!
Hmm.
Kto powiedział też?
Gdzie jest ta kłoda?
Ej, kto powiedział też?
A.
Kto powiedział też?
Ja powiedziałem bystander.
Rocky powiedział.
Rocky powiedział też.
Rocky powiedział też.
Siema. No ja nie mogę raczej być.
A, a, dobra, masz
Huh.
<laughs>
pistolet.
Okej, okej.
Dobra, masz usprawiedliwienie.
Jestem, jestem ciekaw, czy da się wejść tutaj w ogóle na dach, bo można przez komin wejść tutaj do środka. Hmm.
To chodź, Chucken.
Szukam, szukam i nie ma.
Ja jestem z Chuckenem jak coś, z Bravo.
Dobra.
Z
Cześć.
Halo.
Bravo Girl.
Sam jesteś kuźwa girl. Jest jakiś... A nie, myślałem, że to jest wyjście do góry.
Co to jest?
To jest sypialnia.
Na piętro da się wejść, ale...
Ale burdel, Jezu!
Nie. Fox?
Chyba że się da kogoś podsadzić. Możemy tak spróbować.
Nie, to przechodzimy przez siebie.
Nie, nie da się podsadzać, przechodzimy przez siebie.
Nie.
Yep.
Aha.
Tu możemy naznosić tutaj...
Ktoś zginął.
No, naznosić chyba te kłody, nie?
Ktoś zginął. Chucken, ty jesteś mordercą, wiem o tym.
Nie, nie, prawdopodobnie Rocky.
Wiem o tym. Wiem o tym, że ty jesteś.
Skąd wiesz?
Wiem, że to ty.
Skąd wiesz?
Ja to dobrze wiem.
Skąd wie? O, cześć, co tam? Jak tam się ciepło, ciepło ci w tym kominku?
Podsadź. Podsadź mnie. Tak, bardzo ciepło. Podsadź mnie, please.
Nie mogę cię podsadzić, przenikamy przez siebie.
Gdzie?
No nie mów, no nie mów.
Gdzie? Gdzie?
Coś ci, coś ci nie wyszło, kolego.
Gdzie są zwłoki?
Gdzieś? Co tam,
Gdzie są?
W sumie to mogłeś go podsadzić,
Maksiu? Co tam, Maksiu?
Gdzie są zwłoki?
yy, nożem wystrzeliwując go do góry.
Nie chcesz przytulić szkieleta? Nie.
Nie!
A może, może masz jakiś, może masz coś, co mnie przekona, żebyś przeżył?
Nie! Nie! Ja ci kuźwa dam, gdzie to? Gdzie to jest? Masz. O, tu.
Taka przypominajka, można rzucać nożem.
Uh! Nie można.
Kurde! No kurde! Chłopco cały czas unikał mojego noża!
Łap nóż, łap nóż!
Nie mogę! Nie mogę złapać.
Szukaj nas, Max, kurde.
Gdzie on pobiegł? Tutaj pobiegł. Co tam, Max?
Bałwanem.
Co tam, Max?
Tym bałwanem zostaw mnie.
Jesteś bałwanem?
Dawaj, no rzucaj, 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 no.
<laughs>
No rzucaj. No rzucaj, rzucaj.
No stoi w miejscu!
Rzucaj. No, no to, to, to dawaj, ej!
Stój w miejscu, no kurna!
Ewa! Ewa, Ewa, kuźwa! Aaaa! <laughs> Chleb, chleb, chleb!
E, kur... Gdzie ja rzuciłem ten nóż?
Dawaj, Max, szukaj!
Nie ma, nie ma.
Tekstury.
Fuck! Gdzie jest ten nóż?
W teksturach, przykro mi.
A dobra, mam go, mam go, mam go, mam go.
Kurde.
<laughs> Jak posunął mojego skina.
Where? Where? Gdzie jest pistolet, kuźwa?
<laughs> Odejdź od tych ciał, Max! Nie ma!
Gdzie jest pistolet?
E, no kuźwa.
No
Gdzie?
E, no dobra, dobra, koniec zabawy,
dziabnij go po prostu.
Uuuu.
koniec.
O!
No, no nie!
O Boże!
Chciałem rzucić nożem jeszcze.
Jest!
Jak spartolił tą rundę, co za
Shit!
No.
Shit!
fura.
sto procent win.
You are a bystander.
Bystander.
Ja też bystander. Czyli Rocky jest murderem.
Ja bym był za, żeby jeszcze... Ja bym był za, żeby jeszcze zmienić mapę na jakąś inną w tym odcinku.
O!
No, <laughs> ale kłoda poleciała.
Co?
Kłoda zabiła Max!
Kłodą ktoś oberwał.
Ale kłodą w łeb dostał chłop.
Kurwa!
Najkrótsza runda na świecie.
U, ryba.
Chucken.
Można ją przesunąć?
Max.
Można.
E, nie mam broni, kurna.
Chucken. Jesteś.
O, Max ma broń.
Ui. O, Max ma broń.
Admiros tam.
Trzeba go wyeliminować w pierwszej kolejności.
Rocky się gdzieś oddalił.
Ja wiem, gdzie, ja, ja wiem, gdzie jest Rocky.
<laughs>
Dobra, dobra. Ja, ja zabijam Rockiego, dajcie mi.
Ej, why?
Dobra, idź, idź tam, idź tam.
Zaraz, Chucken, zaraz usłyszymy strzały.
Bo jest gruby.
Z, a, z, a...
<laughs> Dzwonić na dziewięć jeden jeden!
O! Oj, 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 dobra, chyba wiem, ch chyba wiem kto jest, chyba wiem kto jest.
Dzwonić na dziewięć jeden jeden!
Max, uciekaj!
Hmm. That's interesting.
Kuźwa, no, gdzie jest ta broń? Żyjesz, Max?
Nie!
Cześć.
Nie!
Czekaj, bo drzwi się zatrzasnęły. Jakby...
Nie wejdziesz do mnie! Nie wejdziesz do mnie!
<laughs> Ej, bez kitu nie wejdę.
Nie, nie wejdziesz!
Bo moja gruba postać tutaj przeszkadzała.
Nie wejdziesz do mnie!
O, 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 o.
Nie, kuźwa,
Czekaj na czas.
O, ty w ogóle, ty mały świniaku, co to miało
chciałem uciec, wziąć i uciec.
Jaki
No!
znaczyć?
bohater!
Bohater ostatniej akcji normalnie.
Kurna.
Max, otwieraj to.
Nie! Uciekam przez okno, mam to gdzieś.
Mam dla ciebie prezent.
Uciekam przez okno. Elo.
Się zastanawiał, czy zamknąć, czy otworzyć te drzwi.
No ja się zastanawiam, gdzie jest Max, jakby.
Uciekł już dawno temu.
Mm. Wee. <laughs> Max, it's Christmas, mam dla ciebie prezent pod choinką. O, idealnie! Dobra. Max, mam dla ciebie prezent, jest świąteczny poranek, czas odebrać swoje prezenty spod choinki.
Nie.
No chodź!
Nie, nie wyjdę ze swojego pokoju.
Mam dla ciebie twój wymarzony pistolet Magnum, o którym zawsze marzyłeś cały rok.
Ojciec woła.
O!
<laughs> Żartowałem.
O!
Nie wyszło mu.
Nie wyszło.
Zepsujesz mu święta.
To co? Laścik teraz, nie?
Tak, zepsułeś mi święta.
Las. Nie, tak.
Uwaga na kłodę! Kłoda, kłoda, kłoda!
Wow!
Uuu!
Kłoda!
<laughs> Ale bym oberwał.
Ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę! Weź mnie!
Ta kłoda jest
Głupia kłoda.
Wybierz, wybierz mnie!
mordercza.
A mogę ją przesunąć mocno.
Uważaj, a ej, pauzujący ten...
O!
Y, Mikołaj za tobą poszedł, Max.
Porobiłem go.
O, Max ma pistolet, nice.
Ja się trzymam Maxa.
Właśnie go...
Nie, nie będziesz trzymał się Maxa.
Nikt, nikt mnie nie trzyma.
Czemu?
Kto podejdzie, dostanie
Czemu?
No bo masz bro,
kulkę.
Co wynosisz komputer?
masz, masz nóż.
No oddaj komputer!
Monitor nie będzie działał przez taki mróz.
Komputer.
Kurna.
Kto podejdzie do mnie, dostanie kulkę.
A Chucken, widzisz lewitująca ten, klawiatura z myszką, widzicie, chłopaki?
Ostrzegam.
Jest przyklejona.
A ten co strzela?
Ej, skoro Max ma pistolet, to może zrobić nam quiz.
Ostrzegam. Nie podchodź! Nie, po-, nie podchodź!
<laughs> Jak,
Kurwa, nie.
Czy ja coś widziałem?
jak się zatrzymał.
Czy on miał nóż w ręku, czy mi się wydawało?
Nie.
No nie, to był jego penis.
Nie.
A ja nic nie miałem!
Ej, w ogóle jak ty się...
Miałeś!
Ej, zatrzymaj się. Ty, u, twoje ręce zanikają w twoim tułowiu dosłownie.
Tak.
Like...
Ej, why?
Bo on s- sprawdza, on ma ten ekwipunek tam.
Sprawdzę swój brzuch, nie?
Nie strzelaj, ja nie jestem.
Zostaw tego lizaka, cukrzyku, ty!
Dobra, zostawiam. Już.
Nie marnuj amunicji, amunicja jest droga.
Admiros poszedł tam, dobra.
O, siema, siema
Bar jest bardzo...
Siema.
Admirosie, co tam, co tam u ciebie?
Admiros jest bardzo podejrzany w te święta.
Nie, ja po prostu przeszedłem całą mapę dookoła, bo to jest jakby moja
No bo nic nie ma.
Masz, masz zbyt różową koszulkę, zbyt ró...
świąteczna... Świąteczny spacer zrobiłem.
Tak, tak, świąteczny spacer.
Świąteczne postanowienie.
A da się tym pływać? Nie da się.
Nie da się tym pływać, niestety.
Nie. I spokojnie, morderca ma coraz mniej czasu, zaraz zacznie śmierdzieć.
Nie użył dezodorantu.
No, zaraz będzie śmierdział śmierdziuszek. Zobaczymy, kto tutaj jest śmierdzielem małym.
Ja przypuszczam, ja obstawiam Rockiego.
Ty, da się to...
Da się.
<laughs> Chucken.
Da się...
Ale wielka sztuka!
Dla ciebie, wiesz?
Patrzcie to!
Murder musi zadziałać zaraz.
Jaki wielki sum! Mam karpia, mam kar...
<laughs> O!
Tak, myłem się dzisiaj przed nagrywkami.
A kto to rzucił nożem? Roki gruby.
O, śmierdziszek mały.
O, dobra, widzę Rockiego!
Gruby ty!
Nikt.
Ty gruby ty!
Ja tylko, ja tylko robię ćwiczenia na drabince.
Bijcie go! Bijcie go od razu! Wszyscy!
Aaaa! Nie ma czym go
Bijcie go!
<laughs> Nie mam czym go
bić.
Bijcie go!
bić. Mam,
Łapać
Aaa,
ej, ale nie, mam,
Mikołaja.
gdzie jest ten nóż?
mam, mam suma, mam karpia wigilijnej,
Dobra, mam patyk, mam patyk.
Bij go karpiem!
wigilijnego.
Bij go karpiem!
Ma, mam, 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 ka masz kuźwa, chodź tu! Karpiem dostaniesz po ryju!
Zostaw, fu!
Karpie po ryju.
Ty, zły ty!
Plądrą mnie bije.
Jak szuka tego noża, ty zobacz.
Nie znajdzie.
Gdzie jest nóż?
Niepotrzebnie się
To szukaj, szukaj.
Gdzie jest nóż?
rzucało nożem.
On go ma, on go ma, on go ma, on go ma, on go ma!
On, on go ma, on go ma!
O, rzucił go, rzucił
Rzucił, rzucił,
Oj,
go.
rzucił!
znowu nie trafił.
Jest bezbronny.
Ajajaj.
Aaa!
Ej, bam!
Blokuję go, blokuję go.
O, nice!
<laughs> Mikołaj umarł w moich rękach.
Ale w plecy dostał.
Ho, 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 Merry Christmas.
Oj, oj. No i po świętach, panowie, no i po świętach.